Kochani, w komputerze mam filmy, które zaraz wam pokażę. Zaczniemy sobie od pierwszego filmiku. Zobaczcie tutaj, dokładnie akcja ma miejsce przy tym waszym stoliku, a właściwie przy waszej wyspie kuchennej.
Może ciebie też, co? Zobaczymy. Zobaczymy. Tak.
Bum, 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 bum.
Siema pani.
Kłaniam się.
Chcę wam powiedzieć, że was uwielbiam za tę historię, jak wy się z nią bawicie. Naprawdę, jakbym miała przedszkole, to jedno i drugie ma u mnie etat od jutra. I wasze problemy pojawiają się w momencie, kiedy ona chce czegoś innego niż wy. Tak. Zobaczmy.
Nie.
Tosia, może teraz chwilę pobawię się sama, ja popracuję jeszcze 5 minut i wtedy pobawimy się?
Dobra?
Mhm.
Wasz podstawowy problem jest taki, że Teja przejęła stery w tym domu. Tak naprawdę w tym domu to ona wyznacza zasady.
Dawaj umówimy się tak, że ja troszeczkę popracuję, a ty pobawisz się sama przez chwilę.
Nie.
Ty już tutaj też w tej sytuacji, tobie już też jest ciężko, nie?
Chodź. Dawaj umówimy się tak, że ja troszeczkę popracuję. 5 minut, dasz mi popracować? 5 minut. Tosia, proszę. Serio.
Z czym ci jest najciężej w takich sytuacjach, Diana?
Boże, no bo ile można nudzić, płakać? Ona manipuluje, a ja po prostu no, strasznie nie lubię, kiedy ona krzyczy, czy mówi, że nie lubi mnie. Wiem, że kocha, bo co wieczór, kiedy kładzę, ułożę jej do łóżeczka, mówię, mama, ja tak cię kocham. No ale cały czas ona może zamknąć mocno drzwi, bo ja na przykład nie pozwalam włączyć bajkę, czy mówię, nie lubię cię i nie chcę z tobą bawić się. I w ogóle papaj zamyka drzwi, no. Nie wiem, no bo jak nigdy nie mówiłam tak do swoich rodziców. To niemiłe tak cały czas. Mama, mama, płakać do mnie i przecież zna, że ja ją bardzo kocham i zawsze bawię się z nią, a ona tak trochę traktuje, no. Nie szanuję.
Masz czasami trochę takie wrażenie, że tak dużo robisz, a mało z tego wychodzi?
Niestety. Sorry, no.